E, Matelekaj.
Tak.
O kurwa.
Kanies.
Joan Kanies.
Kanies, no wygrałem. No, no Joan. Aha, e, <laughs> ale bez sensu.
Tak jest!
Dawaj. Mikkel Hansen.
I... E, Wiktor Tomas.
Dobrze. Yy...
Uuu, Marek Świtała.
Dziury. Mam dziury w mózgu. Ej,
Ojej. Tomasz Kasprzak.
ej, ale teraz przewinąłeś, jak nie, nie patrzyłem, ale dobra.
<laughs> Tomasz Kasprzak.
Ale on... Dobra, nie gra.
Uuu, Krzysztof Lijewski.
Mirek Guc. Ja skończyłem pierwszy mówić, na pewno. Mirek Guc powiedziałem. Mirek Guc.
Daj Jarkowi telefon, ale co, co z tym punkt jest dla...
Nie, ja powiedziałem, pierwszy skończyłem na pewno. Mirek Guc.
Okej, dobrze, no bo nie dawałeś punktów, dlatego ten.
Dziękuję, Mirek. Krzysztof Lijewski, dobre to było. Teraz będzie mi łatwiej trochę, chociaż już... Ile jest? pięć dwa. Igor Karacić.
Igor Karać.
O, to nawet nie dokończyłeś. <laughs> Igor, Kar... Igor Karacić. Joan Cañas.
Iwan Supić.
Ale ja on nie dokończył, on powiedział Igor Kara.
Iwan Supić.
Kar, Kar. Nie dokończył nawet.
Dokończyłem.
Igor Kar. Nie dokończyłeś.
Dokoń... Ale dokończyłem, dokończyłem.
No to już tam słychać. Igor, Igor Kar.
Ale ty... War... Dobra, nie... na warze nie dokończyłem. <laughs>
Punkt.
Tak, Arek, Arek, Arek.
<laughs> Nie dokończył.
No nie dokończyłem, wiem, ale musiałem, bo był...
Igor Kar. I tam to mi się
Ty tam to się... Tak!
Ale teka takie to są <laughs> nieoczywiste.
Tak, tak, tak.
Arek Moryto.
Remis, Boże święty.
<laughs> Rudy, skup się teraz, bo dostajesz na dziurę.
Uj, chuj. Żeby mnie...
Tym klubem będzie.
Bennett Wiegert.
O, ale to, ej, ale to było niesprawiedliwe, dajesz jego, ale mój też dajesz, dobra, dobra, dajesz mój klub, jego też.
Tak, dałem po jednym w waszym byłym klubie.
Dobra, teraz piłka ręczna. Hop, hop, hop. A, czy ja zaczynam? <laughs> Obojętne mi to jest. Ale nie musisz od razu po mnie, nie? W sensie...
Nie.
To się to nie jest na czas, więc...
Uff. Za mocno.
I Rudy trafi szczęśliwie jedną piłkę i będzie po wszystkim.
Nie trafię. Za bardzo zakręciłem. Co ty?
Off. Uff. Ale jestem... Dobrze, dobrze, że mam mikrofon. Dobrze, że mam mikrofon.
Bo nie możesz brzydko mówić? Uj. Dobrze, to się nagrywa w tą stronę.
Na przewagi myślę, że wygrałem.
Jakie przewagi?
No obojętne. Ja mi...
Punkty są? Nie ma punktów.
Uuu! Nie, źle.
A few minutes later.
A co było?
Uuu!
Ja nie widziałem.
Od piłki chyba się odbiła i mogłaby wpaść do środka, ale też nie patrzyłem.
Dobra, kurde, za płasko rzucam.
Oj, źle. Źle, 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 źle.
Co? Widzieliście?
One hour later.
Ale tu mi skręca, to kto to stawia te... to...
Oj!
Kto stawia to? To od tego mi się odbija i skręca.
Złej baletnicy rąbek u spódnicy.
To trzeba zwolnić, przecież tu mi odbija się to od tego i leci mi tam.
Złej baletnicy.
Nawet nie patrzę. O, oj, oj, oj.
Oj, ja za mocno już. Top!
Caka. A.
Oj. Uj!
Blisko. Blisko było, czy nie?
A z naszej perspektywy blisko było.
No, tylko że z lewej. Oddaję, oddaję koszulkę.
Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Oddaję koszulkę.
To było oczywiste, kto wygra. To było oczywiste. To widać, kto jest technicznym zawodnikiem, a kto nie jest.
Na święta bierz.
Areczku, dziękuję. Dziękuję.
Tak?
Dziękuję.
Chociaż tu możesz wygrać ze mną.
To nie była wyrównana walka.
Pierwsza konkurencja. Odejdź ode mnie.